Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże, Słowo Boże.
To samo wezwanie na czas Wielkiego Postu. Bo ten święty, dobry czas jest okresem pielgrzymki. Nie takiej pielgrzymki, do której przebycia trzeba liczyć kilometry i trzeba zastanawiać się, jakim środkiem lokomocji tam się udać. Nie. To pielgrzymka duchowa. Papieskie orędzie na ten czas Wielkiego Postu bardzo, ale to bardzo wyraźnie to właśnie podkreśla. Czytamy tam, rozpoczynamy doroczną pielgrzymkę Wielkiego Postu. To ważne, że w papieskim orędziu mowa nie tylko o jakimś okresie czterdziestu dni, tak jakby Wielki Post miał polegać na oglądaniu mijających dat w kalendarzu. To ważne, że użyte jest wyrażenie pielgrzymka. Bo pielgrzymka to coś, co musi się rozpocząć, co musi trwać i co ma doprowadzić nas do celu. To pielgrzymowanie zintensyfikowane, mocniejsze w czasie Wielkiego Postu ma mieć trzy cechy. Po pierwsze, wyruszyć. Jakie to ważne. Wszystkie te sceny z Ewangelii nam się przypominają, kiedy Pan Jezus powiedział: pójdź za mną. Wszystkie te sceny, w których czytamy, że ktoś rzeczywiście wstał i poszedł za nim. To jest Środa Popielcowa. Powstać i wyruszyć w drogę. Pokornie błagajmy Boga Ojca, aby pobłogosławił ten popiół, który nakładamy na nasze głowy na znak pokuty.
Boże, Ty nie chcesz śmierci grzeszników, lecz ich nawrócenia. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i racz w swojej dobroci pobłogosławić ten popiół, którym zamierzamy posypać nasze głowy. Spraw, abyśmy uznając, że jesteśmy prochem i w proch się obrócimy, przez gorliwe pełnienie czterdziestodniowej pokuty otrzymali odpuszczenie grzechów i nowe życie na podobieństwo Twojego zmartwychwstałego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków.
Posypy głowy popiołem, uderzył się Panem.